Karam se w CS-ie, jestem na BS-ie, słyszę typa dresie, need backup, nikt nie przychodzi na bombsite'a, więc chyba sam radę muszę dać.
Karam, karam botów. Karam, karam botów.
Boty pokonane, nowa runda, walę w ścianę, bo tam typek chował się, nie był wcale pro. Zabiłem go, ale musiałem użyć full auto.
Karam, karam botów.
Headshot!
Karam, karam botów.